Witam. W dzisiejszym odcinku przedstawię trzy ciekawe przypadki z ostatnich dni. Pierwszy, przed nami akumulator pierwszomontażowy. Data produkcji, tutaj widać 40, widać 48 tydzień 2018 roku. Wyjęty z, to jest akumulator pierwszomontażowy, wyjęty z Opla. Temu akumulatorowi dawałem szansę jeszcze na życie, z uwagi na fakt, że ma niewiele ponad 4 lata. Naładowałem go do pełna, rozładowałem, sprawdziłem pojemność i pojemność wyszła poniżej 50%. Klient zakupił akumulator ze średniej półki i tutaj na koniec tutaj zadał takie ciekawe pytanie, czy nowy akumulator wytrzyma mu chociaż 5 lat. Ogólnie co mogłem powiedzieć, skoro akumulator pierwszomontażowy wytrzymał niecałe 4, a ile wytrzyma akumulator średniej klasy, bo taki właśnie zakupił. Tak z ciekawości jeszcze tutaj zważymy go, ile waży. 12,7 kg. Teraz porównamy go z banerem, jednym z lepszych akumulatorów na rynku. 12,6. Tak? Czyli jeszcze raz 12,6. Tutaj 12,7 na korzyść akumulatora pierwszomontażowego. Klient kupił akumulator jeszcze pod względem wagi słabszy od tych dwóch. No i jakości. Drugi przykład. Też ciekawy.
Silnik, znaczy tak, pojazd dostawczy z 2015 roku z silnikiem 2.0. Wstawiono tam akumulator 61 Ah. Tak jak zwykle się wstawia do silników benzynowych 1.6. I teraz go zważymy. Waga 16,5. Zapamiętajmy. 16,5. I teraz porównamy z wagą banera. No. 15, 1,5 kg różnicy. Jeszcze wrzucimy akumulator Banner 65 Ah EFB 17,2, czyli waga podobna, znaczy ten trochę wyższy ma, ale waga jest podobna do tego właśnie z busa. Przesuńmy. Czyli wnioski tak naprawdę realna, czyli tak naprawdę na etykiecie jest pojemność 61 Ah, chociaż waga zbliżona jest do akumulatora EFB 65 amperogodzinowego. Czyli możemy wnioskować, że ten akumulator ma pojemność w okolicach 70 amperogodzin. No i teraz możemy sobie zadać pytanie, czy to nie jest działanie celowe, bo teraz wyobraźmy sobie, że klient przyjeżdża, kupuje do dwulitrowego diesla akumulator 60 amperogodzin, długo mu nie wytrzymuje, no i wtedy może skusi się na zakup akumulatora w ASO, tak? Trzeci przypadek.
Przyjrzyjmy się. Może tu nie widać. Widzimy taki przewód. Klient miał taki przewód podłączony do plusa. Tak. I on sobie tam gdzieś tam swobodnie latał między elementami samochodu. Domyślacie się, co by się stało, gdyby na przykład taki przewód, końcówka tego przewodu spotkała się z masą samochodu, a to było wielce prawdopodobne. I możemy sobie wyobrazić, co by się stało, tak? Do czego może doprowadzić zwarcie. Zwarcie może doprowadzić, jak ktoś jeszcze się nie domyśla, pożaru, wybuchu akumulatora. To było na tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.